Cześć! W tej serii chciałbym wam pokazać, jak ja sobie gram w Minecrafta i jak zbieram różne surowce. W tym odcinku chciałbym wam pokazać, jak szukam jakiegoś domu i właśnie je zbieram. Jak widać, ja już troszkę mam, ale dokończę to. Sobie muszę teraz zbierać troszkę drewna na patyki i na deski. Dobrze, to ja wrócę, jak sobie go troszkę nazbieram. Jak widać, ja już zmieniłem moje drewno na deski. Teraz muszę zrobić crafting table i kill off. Crafting table robi się w ten oto sposób. 4 deski obok siebie. A gdy mamy drewno jeszcze nie przerobione na deski, to deski robimy tak, że tutaj kładziemy jeden drewno, tu nam wyskakuje 4 deski, bo za jedno drewno są 4 deski. Dobrze, ja teraz sobie zrobię patyczki. 10 chyba? Nie wiem. 8, 12. Nie da się 10. Aha. Dobrze, no to teraz zrobię sobie kilof. Tak, to tutaj, to tutaj. Tak, tutaj położę to. Nacisnę na niego jeszcze raz, to mi się otworzy tak 9 okienek. I tutaj kładziemy 2 nad sobą patyki. I 3 deski nad nim. Wychodzi nam wtedy drewniany kilof. Drewnianym kilofem da się też skałę ten, ale idzie to znacznie wolniej. O, chyba zamieszkam w tamtej górze. A więc idę sobie ją sprawdzić i wracam do was za chwileczkę. No, chyba zamieszkam sobie pod ziemią, ponieważ tylko tutaj jest miejsce w tej jaskini. Ja sobie troszkę wykopię kamienia. Albo nie wiem, czy jeszcze tutaj zamieszkać już, czy poszukać najpierw węgla. Nie wiem, powiem wam, że nie wiem. No to ja sobie troszkę uzbieram kamienia. Tak. O, to teraz zrobię sobie lepszy kilof. Oczywiście robi się go tak samo, tylko że z bruku.
Tak, ulepszenie. Piszę to wyraźnie. Aha, i kilo drewna lepiej nie bije. Jedynie jak się zrobi to sikierę, to będzie szybciej biła. A do zbierania szybszego dirtu, żeby szybciej zbierać, no to trzeba łopatę i piasek do też, żwir też. A co mi tutaj jesz? Zabiję cię, zabiję. Tak, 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 tak. A gdzie idziesz? O, wełna. Dobrze, to ja sobie <laughs> uzbieram akurat, jak to już są te wełny na łóżko. No gdzie uciekasz? Gdzie, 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 gdzie? O, tak. Dwa już mam. Czarna owca? Też? Chcesz być kandydatem? Trz, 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 trz. Drn, drn, drn. O! Może już się da zrobić. Aha. Crafting. Trzeba położyć. Tak, tak, tak. Aha. I łóżka nie robi się z patyków, tak jak nóżki łóżka, tylko z desek. I teraz, gdy położymy nad nim dwa, trzy te, wychodzi nam łóżko. W tym łóżku spędzimy pierwszą naszą noc. O Boże. Dobrze. No to ja sobie jeszcze pójdę do naszego domku tam. Jeszcze nie pamiętam, gdzie on był, o kurczę. I zakończę ten filmik, bo to jest tylko taki. Dobrze, to ja spróbuję go znaleźć sam, bo na serio nie wiem, gdzie on jest. I gdy już go znajdę, to wrócę do was. A więc stop. Wiecie co? Ja nie wiem, gdzie była ta jaskinia, więc poszukam ją w następnym odcinku. Więc to będzie już koniec tego odcinku, więc subskrybujcie, komentujcie. No i to by było na tyle. Cześć.